Znajdujemy się w Siechnicy. Kolejna edycja, nowa edycja tegoroczna Białych Niedziel.
Jest to czwarta Biała Niedziela organizowana przez powiat. Trzy poprzednie były w zeszłym roku w Żurawinie, w Mietkowie i w Czernicy.
Pogoda, jak widać, dopisuje, a co za tym idzie, bardzo dużo mieszkańców przewija się od rana. W tym roku mamy dodatkowe nowe dwa stanowiska, bo w tym roku wystawia się Zespół Opieki Zdrowotnej Świętej Katarzynie, jak mamy również stanowisko Dolnośląskiego Centrum Onkologii, które prowadzi badania pod kątem nowotworów. Co ważne i to bardzo cieszy, że właściwie od samego rana też jest kolejka do oddawania krwi, a wiemy doskonale, że w okresie letnim szczególnie brakuje tej krwi. W związku z tym bardzo się cieszę, że mieszkańcy powiatu, mieszkańcy miejscowości Siechnice tak licznie oddają krew, bo tak krew ratuje życie i tutaj wielkie podziękowania dla mieszkańców.
Ludzie uczą się korzystać z tego. Tak naprawdę to chodzi o to, żeby dotrzeć do tych najmniejszych miejscowości, gmin najdalej odsuniętych od Wrocławia, gdzie owszem jest opieka medyczna, ale dotarcie do specjalisty jest sprawą trudną.
I w tym miejscu chciałbym również zaprosić na kolejne akcje, które się odbędą, bo już za 2 tygodnie kolejna akcja w gminie Długołęka, w miejscowości Kiełczów, no i kolejna akcja 1 września w gminie Sobótka. W tym momencie swoim zakresem już obejmiemy 6 gmin powiatu wrocławskiego, no i na przyszły rok zostaną nam kolejne 3 gminy, w których będziemy chcieli zorganizować Białe Niedziele, bo jak się okazuje po ubiegłorocznej Białej Niedzieli, gdzie przebadaliśmy prawie 350 osób, te Białe Niedziele cieszą się coraz większą popularnością i mnie to bardzo cieszy, bo to są dobrze zorganizowane i dobrze zainwestowane pieniądze.
My jako osoby niepełnosprawne działające przy Polskim Towarzystwie Stwardnienia Rozsianego wspieramy takie akcje, bo wiemy, jak to ważna jest profilaktyka, jak ważne jest zapobieganie chorobom. Poza tym mamy jeszcze jeden cel. Chcemy promować aktywność osób niepełnosprawnych.
Dzisiaj najbardziej na imprezie podobało mi się wóz strażaków.
To jest bardzo ważny element w naszym społeczeństwie, żeby tego typu imprezy odbywały się właśnie z mieszkańcami, wśród osób, które tak naprawdę tego kontaktu potrzebują.
Bardzo imprezka jest udana, jest dużo atrakcji, także chcemy jeszcze więcej, żeby było takich imprez.